Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę już z ostatnią grupą znaków zodiaku na kwiecień. To jest koziorożec, wodnik oraz ryby. Teraz skupimy się na każdym z tych znaków. Jeszcze zobaczymy sobie na koniec filmu zagrożenia i szanse, tak jak zawsze. Pierwszy rząd to jest koziorożec, środkowy to jest wodnik, a ostatni to są ryby. Dobrze, zaczynamy po kolei, czyli koziorożec. Koziorożec ma karty takie jak dziewiątka wody, król ognia, dwójka wody i as wody. Ojej, koziorożce, wy macie praktycznie karty miłości, wszystkie karty miłości oprócz króla ognia. Macie, ojej, piękne macie te rozdanie, powiem szczerze. Chyba najwidoczniej tutaj do koziorożca w końcu się los uśmiechnął, bo wiem, że mieliście dość ciężkie czasy wcześniej, we wcześniejszych rozkładach, przez długi, długi czas. Natomiast teraz macie piękne karty, ale dobrze, w takim razie do konkretów. Dziewiątka wody mówi o tym, że jeżeli jesteś koziorożcem w związku formalnym bądź nieformalnym, po prostu masz osobę u swojego boku, to możesz być pewien, że bardzo dużo takich satysfakcjonujących i stabilnych relacji, stabilnych, harmonijnych, co ja chciałam powiedzieć? Stabilny, harmonijny i pełen równowagi czas między wami. Czyli tutaj będziecie w wielkiej harmonii między sobą, będziecie szczęśliwi, będziecie spędzać ze sobą czas, będziecie się dobrze dogadywać, nie będzie kłótni, nie będzie niesnasek. To właśnie chciałam powiedzieć. Dalej idziemy do Króla Ognia. Tutaj powiem szczerze, że jest to karta albo dla osób singli, koziorożców, które na przykład czekają na tę miłość, ale są same. Tu jest pokazane, że może się taka ognista osoba w Twoim życiu pojawić w kwietniu, ale jest to król ognia, czyli może być fajnie przez chwilę, ale on nie da Ci gwarancji na przyszłość, że będzie to stabilizacja. Owszem, może być, może później przejść to na stabilizację, ale nie w 100%, tak? Wiadomo, że różnie to bywa i tak naprawdę niektórzy są stworzeni do związku, niektórzy nie. Ty masz tutaj szansę poznać kogoś, z kim będziesz miał bardzo fajne, namiętne i ogniste chwile, natomiast nie do końca ta osoba może chcieć stabilizacji. Jeżeli jesteś z kolei koziorożcem, który ma już rodzinę, to jest szansa na to, że po prostu pojawi się ktoś do trójkąta, tak? Osoba trzecia i wtedy również ta karta będzie Cię obowiązywała i pokazywała, że będzie jakieś takie, powiedziałabym, pozytywne wzburzenie w Twoim życiu osobistym, ale nie za sprawą małżonki, małżonka, tylko za sprawą osoby trzeciej. Więc niestety, ale też w związkach zajętych tak zwanych może się pojawić taka osoba w tle. Następnie mamy dwójkę wody i asa wody. Przede wszystkim tutaj bardzo wzrośnie Wasza miłość własna. Ja nie wiem, czy jesteście koziorożcami, które będą pracowały nad tym, żeby przejść lekcję miłości własnej, czy po prostu będziecie nieświadomie to przechodziły, bo pamiętajmy, że nieraz przechodzimy procesy najważniejszych lekcji w naszym życiu bardzo nieświadomie, tak? W ogóle nie łącząc tego z tym, że coś się w naszym wnętrzu zadziewa.
Czyli na przykład ktoś nas zrani, ktoś nas zostawi, ktoś nas skrzywdzi i wewnątrz nas dzieje się pewien proces, ale my go nigdy nie przypiszemy do tego, że akurat w tym momencie przechodzimy lekcję miłości własnej. Moi drodzy, macie asa wody, który mówi o tym, że koziorożec nabędzie wysokiego poziomu miłości własnej do samego siebie, tak? Wiadomo, miłość własna to jest miłość do samego siebie. Natomiast to się zadzieje po jakimś procesie, tak? To nigdy nie przychodzi samoistnie. Tutaj coś musiało się wydarzyć w przeszłości takiego cięższego, co zahartowało koziorożca i przy procesie uzdrawiania zaczęliście jak gdyby przepracowywać lekcję miłości własnej. Ja tak to widzę, moi drodzy, w tym asie wody. Natomiast w tej dwójce wody, widzę, że w Twoim życiu w kwietniu pojawi się bratnia dusza, tak? Jak zwał, tak zwał, natomiast jest to osoba, która spektakularnie wchodzi w nasze życie i działa na nas jak magnes. Z tym, że pamiętajcie, że to nie musi być romantyczna osoba, tylko to może być koleżanka, kolega, ktoś, kto naprawdę na takich samych falach odbiera jak ty, no bo to jest twoja bratnia dusza. Ty znasz tą osobę z poprzednich wcieleń, więc tak naprawdę spotykacie się po raz kolejny, ale na poziomie świadomym ty tego nie pamiętasz, że ty już kiedyś tę osobę w poprzednich wcieleniach znałeś. Więc moi drodzy, takie tutaj dla Was jest przesłanie. Uważam, że rozkład, uważam, że macie piękne karty. No moi drodzy, no tutaj co prawda no nie pokazała nam się sfera zawodowo-finansowa, być może nie miała się pokazać, bo jest mniej istotna niż to, co tutaj widzimy. Natomiast piękne, naprawdę piękne karty. Jeszcze sobie dobierzemy zagrożenia i szanse. O właśnie, już widzę zagrożenie. W zagrożeniach macie kartę ego. Musicie wyzbyć się wszelkich pobudek egoistycznych, bo możecie tak naprawdę, no niestety, ale z takiego pułapu oceniać ludzi i w stosunku do ludzi się odnosić, ale również jest powiedziane, żebyś w miesiącu kwietniu uważał na używki, tak? Używki, czy różne tam takie złe nałogi, nawyki, palenie, picie, ale również, mój drogi koziorożcu, to mogą być zbytni pracoholizm, zbytnia ambicja, zbytne takie za wysoko możesz mieć głowę, tak? No taka trochę pycha, nieugiętość, nieustępliwość. No to są takie rzeczy niepożądane w naszym społeczeństwie i też niefajnie na nas wpływają, jeżeli chodzi o nasz rozwój psychiczny i mentalny, więc należałoby po prostu z tym się rozprawić w miesiącu kwietniu, bo mogą Ci takie cechy i takie nawyki przynieść dużo złego. Natomiast w szansach macie trójkę wody, czyli powiedziałabym, że dużo osób wokół Was będzie w tym miesiącu, ale również może być jakaś okazja do świętowania, czy wasza, czy też osoby wokół was, tak? Urodziny, imieniny, jakieś świętowanie, oblewanie samochodu, oblewanie urodzin czyichś, oblewanie awansu. Uważam, że tutaj w życiu towarzyskim będzie się dużo działo i będą jakieś okazje pojedyncze do tego, żeby świętować, co jest niezwykle istotne, dlatego że też nam taki pierwiastek w życiu jest potrzebny. Być może dla koziorożca również, który miał za sobą ciężki etap, tak? I też chciałby tutaj z tego życia skorzystać na nowo. Moi drodzy, przechodzimy do wodnika i to jest tak, cesarzowa, dwójka ziemi, as ziemi i siódemka wody. W cesarzowej jest powiedziane, że niektóre wodniki mogą dowiedzieć się, że będą mamusiami albo tatusiami, bo twoja partnerka może być w ciąży, ale też może być tak, że twoje dziecko zajdzie w ciążę, tak? Że twoje dziecko spodziewa się dziecka. Twoje dziecko spodziewa się dziecka, no tak. Natomiast w karcie cesarzowej jest też powiedziane, że wodnik może zacząć inwestować w siebie i chcieć się spełniać jako albo kobieta, albo mężczyzna, w zależności jaką masz płeć. Natomiast karta cesarzowej jest to karta osoby spełnionej, więc wodnik może dążyć do takiego poziomu spełnienia emocjonalnego bądź fizycznego w miesiącu kwietniu i będzie na dobrej drodze, żeby to się ziściło. Więc tak jak mówię, tutaj mogą być narodziny dziecka, tutaj mogą być zapłodnienia, tutaj mogą być nawet śluby, bo to jest karta cesarzowej, czyli ktoś komuś może się oświadczyć. Pamiętajmy, że mamy okres świąteczny, więc takie konkretne czasy na to, że niektórzy po prostu z pierścionkiem idą do swojej przyszłej żony i też mogą mieć takie sytuacje w tej karcie cesarzowej miejsce. Natomiast w dwójce ziemi i asie ziemi mamy informację, że będziecie stali przed jakimś wyborem, jeżeli chodzi o sferę finansowo-zawodową. Być może lepsza praca, być może na rozwidleniu dróg, którą pracę wybrać. Macie dwie prace i na przykład chcecie z jednej zrezygnować. Macie na przykład zagwozdkę, w co macie zainwestować, czy na przykład w te dobra, czy te. No tutaj będziecie podejmować jakąś decyzję. Będziecie stali niewątpliwie na rozstaju dróg, bo jest dwójka ziemi i będziecie tutaj zastanawiali się, którą propozycję wybrać albo którą drogą iść. Natomiast to się tyczy finansowo-zawodowej sfery, więc może być też tak, że na przykład macie do kupienia dom, tak? I do ostatniej chwili będziecie się zastanawiać, czy mam go kupić, czy nie, bo to jednak jest nakład pieniędzy. Czy mam to auto kupić, czy kupić to? Czy mam jej powiedzieć, czy mam jej nie powiedzieć na przykład o tym, że nie wiem, że jestem zadłużony, coś takiego. No wszystko związane ze sferą finansowo-zawodową. Natomiast przy dwójce ziemi jeszcze nie ma konieczności podejmowania decyzji, bo ta decyzja może mieć konieczność podjęcia w dalszych miesiącach, czyli maj, czerwiec. Natomiast niewątpliwie już się zarysuje ten temat i już będziesz nad tym myślał, drogi wodniku. Więc taka informacja, że takie sytuacje mogą mieć miejsce w Twoim życiu.
Powiem szczerze, że dużo niezdecydowania w tym kwietniu, w miesiącu kwietniu dla wodnika. Będzie miał dużo opcji w głowie, dużo pomysłów, dużo zagwozdek, dużo niezdecydowania, czy wybrać tą partnerkę, czy tą. Jeżeli jesteś na przykład wodnikiem, który szuka drugiej połówki, to powiem Ci szczerze, że przy tej karcie siódemki wody Ty możesz mieć do wyboru kilku kandydatów bądź kilka kandydatek, więc powiedziałabym, że coś się będzie działo w tej Twojej sferze w Twojej sferze uczuciowej i może być ciekawie, może być ciekawie, może być ekscytująco i możesz mieć po prostu z czego wybierać, więc biedny nie będziesz, tak? Bądź biedna nie będziesz, dlatego że może być w Twoim otoczeniu więcej niż jeden kandydat chętny do Twojego serca, czyli minimum dwóch, tak? Moi drodzy, natomiast bez dwóch zdań tutaj będzie jakieś takie troszkę energia niezdecydowania w tym kwietniu wokół Was jest, ale również energia podejmowania decyzji, która koniec końców w tym kwietniu nie będzie podjęta. Więc takie, że tak powiem, na P, co ja chciałam powiedzieć, takie przybliżanie się do podjęcia decyzji, która moim zdaniem, w moim odczuciu przy tych kartach będzie podjęta około maja, czerwca. Więc tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o wodniki. Szanse zagrożenia dla Was patrzymy. W szansach macie asa ognia, czyli mówię, namiętna relacja, namiętna relacja, romans może być, coś tymczasowego. Już mówię do wodników zajętych i wolnych, dlatego że jest to karta dla Was wszystkich. To mogą być jakieś, powiedziałabym, romanse, tu mogą być jakieś ekscytujące relacje, tutaj mogą być ogniste zdarzenia, takie nagłe, takie ekspresyjne. No powiem szczerze, że wasze życie towarzyskie może być na najwyższym poziomie, ale z racji tego, że jest to zagrożenie, to trzeba uważać na to właśnie w związku z tymi rzeczami, tak? Nie jest skazane romansowanie, nie jest skazane takie relacje na chwilę, no to jest w zagrożeniu, moi drodzy. Więc ten as ognia, pomimo iż ekscytujący, piękny i czerwony i gorący, to jest w zagrożeniach. Nie jest Wam to potrzebne na kwiecień. Być może skup się na innych sferach swojego życia, bo romanse są Ci niepotrzebne. Natomiast jeżeli w nie wejdziesz, możesz mieć bardzo dużo problemów w przyszłym czasie, tak? Z tego powodu. Dobrze, patrzymy na szansę. Arcykapłanka. Moi drodzy, przede wszystkim macie szansę na to, że doszlifujecie w sobie poprzez sytuacje i zdarzenia, doszlifujecie cechę cierpliwości przede wszystkim. Natomiast, moi drodzy, wasza intuicja, tu jest w szansie, wasza intuicja będzie waszym bardzo dobrym przyjacielem i doradcą w tym miesiącu. Ja patrząc na tą kartę uważam, że nie będzie dla was rzeczy, których nie jak to powiedzieć? Intuicja Wam da zawsze ostrzeżenie. Intuicyjnie będziecie wiedzieli, co jest dobre, co nie, kto kłamie, kto nie. To jest wasza duży as w rękawie, jeżeli chodzi o kwiecień, wasza intuicja. Naprawdę będziecie na przykład o wiele, jak to powiedzieć? Chodzi o to, że wygracie, jeżeli postawicie na swoją intuicję, bo wy, wasz znak zodiaku, tą intuicję będzie miał niezwykle mocną w miesiącu kwietniu, tak? Jesteście już na o wiele wyższej pozycji wygranej, jeżeli na przykład będzie w tej rozgrywce między wami inny znak, nie wasz, który nie będzie miał aż takiej wyostrzonej intuicji. Ciebie intuicja może daleko po prostu zaprowadzić w miesiącu kwietniu, więc trzymaj się swojej intuicji i chciej po prostu z nią współpracować, bo jest na niezwykle wysokim poziomie. Moi drodzy, dobrze, to są dwa znaki. Z rybkami przyjdę w pojedynczym już jeszcze osobnym filmiku, dlatego że już tracę głos i po prostu już mi się niedobrze mówi. Muszę sobie zrobić przerwę i muszę też trochę ten głos oszczędzać, więc rybki będą miały oddzielny filmik, bo w zasadzie tylko rybki zostały. Dobrze, to by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie, Oliana.